Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Przedstawię Ci dzisiaj jeden banalnie prosty mechanizm psychologiczny, który zarazem jest bardzo, ale to bardzo ważny. Jak zaczniesz stosować to, co Ci dzisiaj powiem, szybko zauważysz, że ilość spięć pomiędzy Tobą a Twoim dzieckiem gwałtownie spadnie. Będziesz też dzięki temu wspierać rozwój bardzo pożytecznych cech u swojego dziecka, takich jak sumienność czy też obowiązkowość. Będziesz po prostu wspierać w nim wyrabianie dobrych nawyków, pożytecznych nawyków, które będą mu później służyły przez całe jego życie. Prawda jest taka, że zastosowanie tego, o czym Ci za chwilę powiem, jest banalnie proste. Wystarczy o tym wiedzieć, wystarczy mieć świadomość i nie musisz tutaj łożyć jakoś ekstra sił ze swojej strony. Co to za mechanizm, o czym ja cały czas mówię? Fachowo nazywa się to zasadą Premaka w żargonie psychologów, a chodzi tak naprawdę o to, żeby w momencie, kiedy dziecko ma zrobić coś, no, co jest z jego perspektywy jakieś mało atrakcyjne czy wręcz nieprzyjemne. Dziecko po prostu gdzieś tam nie reaguje entuzjastycznie, powiedzmy, na konieczność odrobienia lekcji, wyniesienia śmieci, posprzątania swoich zabawek i tak dalej, i tak dalej. I teraz, jeżeli będziesz pamiętać o tym, że możesz posługiwać się jakimiś rzeczami, czynnościami, które twoje dziecko lubi, jak oglądanie bajek, granie w gry planszowe i tak dalej, no to możesz posłużyć się tymi lubianymi przez nie czynnościami, żeby wspierać to, że będzie wykonywało te mniej fajne z jego perspektywy. Chodzi tutaj o kolejność, czyli warunkujesz to, że dziecko będzie mogło zrobić coś przyjemnego, jak obejrzenie bajki, no tym, że zrobi coś, co trzeba po prostu zrobić, jak odrobienie lekcji. I teraz zobacz, dlaczego teoretycznie powiedziałem jakąś taką oczywistą oczywistość, ale zauważ, że co się dzieje od strony psychologicznej, jeżeli na przykład ty tą kolejność zamienisz. No bo jeżeli zrobisz tak, jak ci mówię, to znaczy najpierw powiesz, że tak, jeżeli tylko pozbierasz klocki z podłogi, no to możesz wtedy obejrzeć bajkę, tak? Jak tylko założysz kapcie, zagram z tobą jakąś grę planszową, tak? Jak tylko wyniesiesz śmieci, tak, no to poszukamy, dajmy na to, gdzieś tam pójdziemy się w coś pobawić. Jeśli przedstawiasz to w taki sposób, no to bardzo szybko okazuje się, że jakby posprzątanie na przykład zabawek jest czynnością zyskowną, jest czymś, co warto po prostu zrobić, no bo dzięki temu sięga się po coś przyjemnego. A jak ty tą kolejność obrócisz, tak, i powiesz, no okej, no to obejrzyj bajkę, tylko później posprzątaj te klocki, no to w pewnym sensie psychologicznie dziecko będzie postrzegało Sprzątanie tych klocków jako jakąś taką karę, która następuje po czymś przyjemnym, tak? W tym przypadku obejrzeniu bajki. Chodzi tylko i wyłącznie o tą kolejność, czyli nie możesz po prostu robić czegoś takiego, no jak rodzice często mówią, że okej, dobra, ty możesz tą bajkę obejrzeć, możesz coś tam przyjemnego zrobić, ale pamiętaj, zaraz po tym masz ogarnąć ten czy tamten temat, odrobić lekcję, posprzątać, założyć kapcie, cokolwiek. Tak jakby psychologicznie mówię, źle to robisz, nie możesz tutaj jakby dawać na krechę, opierać się na samej takiej obietnicy dziecka, czy właściwie sytuacji, którą ty gdzieś tam przedstawisz, tak, że będzie tak, a potem tak. Ważne jest, żeby trzymać się tej kolejności. Pamiętaj o tym, gdzie tylko możesz, właśnie układaj taką kolejność. Dziecku dajesz po prostu motywację do tego, żeby wykonywało rzeczy, które nie są super przyjemne, a które zrobić trzeba. W nim się wyrabia nawyk, ono się po prostu do tego przyzwyczaja, staje się bardziej sumienna. Posługujesz się, żeby to uzyskać tak naprawdę codziennymi małymi przyjemnościami, no, po które twoje dziecko tak czy siak będzie sięgać. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na całkowicie darmowe szkolenie przez internet, które poprowadzę we wtorek punktualnie o godzinie 20. Opowiem Ci na nim od A do Z, jak rozwiązać problem dziecięcej histerii. Czyli jeżeli Twoje dziecko wymusza przy pomocy krzyku, płaczu, wrzasku różne rzeczy na Tobie, przyjdź na to szkolenie, ja poprowadzę Cię za rękę i powiem Ci, co z tym zrobić, żeby już po zaledwie paru dniach problem po prostu rozpłynął się gdzieś w niebycie, żeby po prostu, żebyś mógł czy mogła o tym problemie całkowicie zapomnieć. Żeby wziąć udział w tym szkoleniu, kliknij w link, który znajduje się tutaj pod spodem, w pierwszym przypiętym komentarzu albo w opisie tego filmu. Zostaw mi tam swój adres e-mail i dostaniesz ode mnie później zaproszenie właśnie na tą konferencję, na to szkolenie. Na maila, dostaniesz też na maila link do zalogowania się do wirtualnego pokoju konferencyjnego, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie. Pozdrawiam Cię, dziękuję za wysłuchanie mnie dzisiaj. Cześć!